Siema, tutaj Vist Official, jak widać w marynarce. E, I tak, ogólnie, mm, jak sama nazwa filmu wskazuje, dzisiaj będzie reakcja, mm, moja reakcja na temat traileru do drugiego Battlefronta E A. Tak. No i myślę, że to będzie dosyć dobra produkcja. Zresztą sami zaraz zobaczycie trailer i mam nadzieję, że moje ustawienia nie są skićkane. I mam nadzieję, że wszystko dobrze tym razem się nagra. Więc tak. Zacznijmy może sobie od początku. Tak. I jedźmy. Może najpierw zobaczmy w ogóle trailer, a później e, będę, będzie, będą moje wypowiedzi.
I've waited thirty years for this.
Przepraszam, jeśli będzie się ciutkę zacinało. Ja już się nie odzywam.
I still remember my last orders. The day the real war began.
The rebellion cannot be allowed to persist. We weren't expecting special forces.
That's the point, Sergeant.
Impossible.
Commander, what do we do now?
We avenge our Emperor.
Resistance. Rebellion. You will burn these ideas away.
Hope cannot save them!
No i tak. Ogólnie byłem troszkę zszokowany mm, tą historią, gdyż najwyraźniej trochę ten Battlefront, wygląd tego Battlefronta się zmieni. Pierwsze, co się zmieni, e, to jest to, że będzie najprawdopodobniej kampania. Jak widzimy po początku, tutaj,
Day the real
I na przykład najprawdopodobniej kampania będzie się zaczynała wtedy, kiedy będą rebelianci próbowali, co im się też uda, zniszczyć Gwiazdę Śmierci, jak można e, za chwilę zauważyć. No, dosyć ciekawe. No, jak widać też O B S pewnie nie będzie wyrabiał jak zwykle na nagraniu. No i tutaj mam zniszczenie Gwiazdy Śmierci. I ogólnie tak się zastanawiając, ponieważ ona mu powiedziała, że co my teraz zrobimy? Wskrzesimy Imperatora. Tak.
We avenge our Emperor.
Tak, że jakby wrócimy Imperatora. I tutaj jedyna e, rzecz, która mi się nasuwa na myśl, to jest to, że e, chyba z tego co pamiętam dobrze, to było w legendach, nie w kanonie, w legendach. E, było pojęcie o klonie Imperatora. Możliwe, że to będzie coś z tym związane. I to będzie naprawdę bardzo ciekawe w takim razie. Też widzieliśmy nowy porządek, więc możliwe, że to jest kap-, y, Kapitan Phasma. Możliwe, ale nie można tego potwierdzić ani wykluczyć. I też, jak można zauważyć, mm, widzimy tutaj nową, e, może zatrzymam trochę le-, lepszym, o, widzimy tutaj nową, e, w ogóle jakąś klasę, mm, szturmowców, w ogóle nowe oddziały i to też może być ciekawe. Mm, co jeszcze mieliśmy takiego? E, widzieliśmy na pewno Sokoła Millennium, no to, to wiadomo. Tutaj są walki kosmiczne, to jest bardzo ciekawy motyw, możliwe, że będzie.
Burn these ideas away.
No i dobrze. I mam tutaj Luke'a Skywalkera mieliśmy przed chwilą. O, dokładnie. Luke'a Skywalkera, a to jest najprawdopodobniej, e, ta bohaterka, najprawdopodobniej główna bohaterka, e, kampanii. Pentagonistka najprawdopodobniej. No i mamy Luke'a, który jakby...
Cannot save them!
Właśnie. I ona później tutaj robi swoje. Widzimy o wiele więcej wojen. To jest też bardzo ciekawe. Bardzo, naprawdę. Mamy tutaj ogólnie całą galaktykę. Dartha Maula. I Mistrza Yodę. Wszystkie ery. Najprawdopodobniej od pierwszego do ósmego epizodu. Tautany na Hoth. I wiele, wiele więcej.
Możemy tutaj też zauważyć siłę Kylo Rena. No i ten niebieski napis. Star Wars Battlefront dwa. I najprawdopodobniej to będzie właśnie okładka. Nie mówię, że to jest na sto procent pewne, ale najprawdopodobniej to, co teraz widzimy, to będzie okładka mm, Star Warsa Battlefronta dwa E A. Dlaczego E A? E, ja was może uświadomię. He, widzicie to? Czy, czy to nie jest Star Wars Battlefront dwa? No właśnie. Więc tak, skoro już tutaj mamy dwójkę, to jest to naprawdę ciekawe i naprawdę zastanawiające. Jak oni to w ogóle rozegrają? Jak będzie rozegrana kampania? I jedna rzecz mnie bardzo ciekawi. E, na przykład, mm, skoro są wszystkie ery, to znaczy, że będą i wojny klonów z droidami, tak jak i najprawdopodobniej czystka Jedi. Chociaż w to drugie wątpię, szczerze. E, no i więc tak, pro, e, a propos e, droidów i klonów. Tak jak wiemy, e, mechaniki e, w jedynce E A były, że tak powiem, takie przewroty, prawda? I tutaj nie jestem dosyć pewien co do mm, droidów, ponieważ jak wiadomo, klony jeszcze by mogły robić takie przewroty, ale co z droidami? Czyżby oni ograniczyli mm, droidy lub ograniczą w ogóle nasze poruszanie się postaci, właśnie by tą wadę wyrównać. No jest to naprawdę dosyć ciekawe. Ten trailer no mówi dużo, ale też zadaje ogromną ilość pytań, na które nie mamy odpowiedzi. Więc yy, moje mordy, mm, no trochę to już wyszło dni, z dwa dni temu, jeszcze kilka dni temu, jeszcze wcześniej przed tym wyciekł y, do sieci film, y, taki powiedzmy skrótowy, więc wiecie. Ogólnie przepraszam, że tak to późno nagrałem, ale jakoś nie mogłem się do tego zebrać. Więc moje mordy, mam na... od razu mówię, że kiedy wyjdzie, to postaram się jak najszybciej ten tytuł kupić, jak najszybciej grać. I teraz mam do was pytanie, czy chcecie, bym zastąpił normalnego, oczywiście piszcie w komentarzach, czy chcecie, bym zastąpił normalnego Battlefronta tą dwójką, którą mam na Steamie, czy jednak wolicie, żeby do premiery Battlefronta drugiego E A była jedynka? Decyzja należy do was. E, więc tak, moje mordy, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Ja jestem Vist Official, to było moje zdanie i niech Elo będzie z wami. Na razie, cześć, hej.